Cześć, siemano, siemano, witam Was w kolejnym odcinku, witam Was na kolejnej wakacyjnej wyprawie. Ja dzisiaj z małymi problemami i z opóźnieniami, bo nie uwierzycie, wszystkie miejsca, które miałem gdzieś tam w głowie, które chcieliśmy odwiedzić, tak żeby się fajnie pokąpać z dzieciakami, bo jestem z dzieciakami, jestem z Patrycją, jestem z moją mamą. Wszystkie z góry na dół zajęte, nie ma nic wolnego, chociaż dzień dzisiaj zapowiadają taki dosyć wietrzny. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Przywitaj się. Oj, bo mnie wywrócisz, małpko mała. <laughs> Dobra, słuchajcie, my się bierzemy za rozkładanie wędek, bo miejscówkę jednak znaleźliśmy, ja się nie poddaję. Półtorej godziny nam zeszło na szukaniu nowego miejsca, ale mamy je. E, działamy, rozkładamy sobie stanowisko, wpis robimy wpis w kartę i zaczynamy łowić. Mam do przetestowania troszeczkę nowych kuleczek, nowych peletów, nowych kulek od kolegi z Jastrzębia, któremu dziękuję za, za, za podwiezienie. Będziemy zaraz testowali Twoją różyczkę i oczywiście Twojego nowego smaka. Ja Was zapraszam na film, jak co tydzień odpalamy. Słuchajcie, rybeczka numer jeden, smak nowy od OSMO Furia. I mamy pierwszego karpiszona. Nie trzeba było długo czekać. Mamy pierwszą rybkę, rybka się już wypięła. Do wody i łowimy. O, poszła. No, zobaczcie.
Pellet się nawet jeszcze nie rozpuścił, a już, już pierwsze branko było. <laughs> Pokażę wam też, na co dzisiaj będę łowił, jakich pelecików będę używał i co sobie tam nafyrlałem. OSMO numer jeden u mnie i tutaj mamy stary pellet dark, tutaj już wymieszany. Tutaj mamy nowy pelecik od OSMO, e, zapach rybny, bardzo fajny pellet. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Tutaj już jest wymieszany. Wygląda zupełnie inaczej niż tamten, chociaż ten też takie czerwone jakieś granulki tam domieszane ma. No i na pierwszy ogień dzisiaj wędruje Furia. Słuchajcie, dzisiaj tym karpiszonom tutaj nie odpuszczę. Pobawię się troszeczkę, cały tydzień chodziłem do pracy, więc karpiszonki dzisiaj będziemy tutaj punktowali i tłukli. Zobaczymy, ile się uda, zobaczymy, ile uda się złowić. Tutaj mamy rybkę numer dwa. Eee, tamta wędka na razie bez efektu, tam mam założoną różę od kolegi popapka osiem milimetrów, ale tam się na razie nic nie dzieje. Drugie branko, Furia, OSMO, nowy pelecik, ten rybny, fajnie pachnie. No i drugi, zobaczcie, e, drugi pełnołuski maluch. Wezmę se podbieraka, nie mam sztycy, bo do wody sobie mogę fajnie wchodzić, to o, tak to załatwimy. Kurde, o, kulkę wypluł haczyk. No i dobrze. Mniej odhaczania. O, maluszek. Ja to mam nadzieję, że będzie mnie słychać przez te fale tutaj, bo faluje, powiem wam, strasznie. Ale nie uwierzycie, te karpie tutaj są malutkie, ale jakie one robią brania, to to jest normalnie aż niepojęte. I jak murują te kurde. Normalnie wydawałoby się, że się ciągnie taką pięćdziesiątkę, sześćdziesiątkę, Na, naprawdę wam mówię. Wędka mega wygięta, a, a pewnie na końcu się okaże, że to jest jakiś tam karpik, nie wiem, yy, trzydzieści pięć centów, nie? Ciekawa sprawa. O, zobaczcie kurde sami, jak ten feeder jest wygięty. <laughs> A, masakra normalnie. O. Normalnie aż ciężko jest tą rybę ciągnąć, nie? Masakra. <laughs> Zaraz zobaczymy, co to.
Mówiłem! Kolejna taka trzydziestka. Wędkę tylko odłożę na stojaki. I zobaczcie. A, taki. <laughs> A tak wędką wygina, naprawdę stawiałem taki opór, że nie wiem, o co chodzi. Po prostu chyba takie silne te rybeczki tutaj są. To jest karp numer trzy. W dalszym ciągu furia. Odpięty, wędruje do wody. I słuchajcie, kolejna rybenia, yy, czwarta. Ani jednej spinki, a w porównaniu do tego, co działo się na innej wodzie, zobaczcie, łowię na te same przypony. Wszystkie ryby praktycznie tam spadały, a tutaj ani jedna, nie? Na razie jest sto procent skuteczności, więc tam ryby po prostu w jakiś taki dziwaczny sposób chyba pokarm pobierają i to dlatego tak wygląda. A, jest następny. Sztuka numer cztery. Szybka fota dla chłopaków, lecimy do wody, łowimy dalej. Dalej w dalszym ciągu furia. Ugryzł mnie. <laughs> No, jest. Rybka numer pięć. Tu mamy rybeczkę numer pięć. Nie zapowiada się na nic wielkiego, ale tak jak mówiłem, dzisiaj przyjechałem sobie tutaj pociągnąć rybek, więc będę je tutaj tłukł ile wlezie. Zobaczymy, ile złowię, ile złowię rybek do końca naszego wypadu. Dzisiaj bez gotowania, wszystko mamy przygotowane w domu. Mamy makaronik. Jeżeli ktoś jest smakoszem makaronów, to później wyjaśnimy, co my tutaj mamy do jedzonka. I babunia zrobiła kotleciki. <laughs> O, zobaczcie, kolejny karpiu. Nie wychodzę z nim nawet do podbieraka, bo nie ma sensu, jest tak, tak drobniutki. Ale tutaj już zmieniłem tą różyczkę, bo niestety na nią się nic nie działo. A założyłem yy, Osmo Wiggly. Tak po angielsku, po amerykańsku powiem. Wiggly <laughs> Janusz.
Nie, Ilena, bo ja nie będę się z tobą szarpała.
Słuchajcie, branie chyba mamy już na drugą wędkę. Tak czy nie? Dobrze widzę? Siedzi na drugą. A, mamy na drugą wędkę branie. Holowałem tamtego. Ja będę wchodził tak troszeczkę do wody, żeby... O, ten coś tam nawet wybrał, zobaczcie. Ja będę wchodził do wody, żeby nie było słychać tego falowania. Może to troszkę mniej będzie falowało. Zaraz zobaczymy. Eee, teraz do brzegu idzie. Rybka numer sześć, słuchajcie. Nic nie robi. Idzie w moją... O, już tam błysło coś. Co tu mamy? Długopis struś? <laughs> No oczywiście, że tak. Rybka numer sześć. Tutaj mamy założonego e, tego, e, furię. Te haczyki takie kurde małe są drobinki, że, że nie da się wypinać. O. I pykens. Branie numer siedem. Słuchajcie, jak złowię, nie wiem, trzydzieści karpi w trzy godziny, to przerabiam na karpiówki, nie? Bo to nie będzie sensu. Ja jeszcze przez godzinę czasu ani razu od wędek nie odeszłem. Cały czas tylko przerzucam i nabijam koszyczki. Przerzucam, nabijam koszyczki, nie? To już jest normalnie masakra. Mam tylko gdzieś tam cichą nadzieję, że jakiś bonus się trafi. Później troszeczkę pospinninguję. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Wieczny dzień dzisiaj, wieczny! Kolejny, siódmy.
I don't know if I can make it when I walk alone. Can somebody come and save me? I just wanna know. I wanna know.
I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red light. I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red, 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 red. I, I could, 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 I, I could.
I could run through the fire.
W końcu tutaj mamy takiego kapeczkę większego, taka może pięćdziesiątka to będzie, słuchajcie. <laughs> Tak. Ten już jest większy. Rybka numer osiem. Teraz do brzegu coś zaczęła iść. Idziemy, chowamy się od tych fal tam zagłuszających mnie. O, a co to mamy? Karpia? Ciemny ogon jakiś. Karpiu, kurde, już myślałem, że jakiś inny gatunek. Co innego, kurde, panie, daj żyć. <laughs> Następny karpiu. <laughs> E, jeszcze nie zmieniłem przynęt, słuchajcie. Łowię cały czas na e, Wiggly Janusza. A, chłopbieraka sobie nie wziąłem, a ruchliwa bestia. Wiggly Janusza i Furię. Do wody, smyk. U, ten naprawdę ładne branie zrobił. Gdyby nie była to ta woda, gdzie te karpie są szalone, to powiedziałbym, że sześćdziesiątka. <laughs> A tak to zaraz się okaże. Ale fajnie, fajnie, niech biorą. Ryba numer dziewięć. Ale fala, zobaczcie, normalnie jak na Bałtyku. Wieczny dzień, trochę dupiato, bo nie wiem, czy będzie mnie tam dobrze słychać. No ale próbujemy coś dla was nagrać.
I could run through the fire.
O, słuchajcie, tutaj w końcu taka około pięćdziesiątka. Największy karp wśród tych wszystkich, które dzisiaj złowiłem. O, ładny, silny. Lecimy do wody. Woda, słuchajcie, jest cieplutka. Korzystamy ile można, żeby się tutaj elegancko ochłodzić. Wyjdę rybce naprzeciw. No, normalnie jak w morzu, nie? <laughs> Słuchajcie, motorów nie dość, że fala robi swoje, to jeszcze motorówkami tutaj zasuwają. I normalnie fala jest jak w morzu. <laughs> Pięknie, zobaczcie, tu już jestem prawie po, po pachy. Dalej nie idę, bo szkoda, żeby zamoczyć kołowrotek. O, chodź tu, pokaż się. Jest, karpiu, o. O, <laughs> tak skacze, zobaczcie. <laughs> Cześć, przyjacielu, nie bój się, no. Wyczaiłem cię z wody, nie? Że branko było, co? Przyznasz się, jak zaciąłem? Nie przyznasz się, nie? Jeden zestaw niestety, ale urwałem i muszę iść sobie go zawiązać na nowo. Ale woda jest naprawdę super. Słuchajcie, branie numer czternaście albo piętnaście. czternaście karpików już wyciągnąłem. Tutaj ciągnę kolejnego. Ten prawie wrzucił wędkę do wody. Zrzucił z podpórek i okaże się wariat trzydziestka. Normalnie pałty. Mamy kolejnego. No nieduże te ryby, no nieduże, no ale to co mam zrobić? Później wyciągam spina, będziemy spinningować. Następny.
Boż! Słuchajcie, bo ja nie wiem, czy będzie mnie tu słychać, ale normalnie jest Bałtyk, słuchajcie, są tak fale olbrzymie, że masakra, nie? A nie daj Boże jeszcze jakaś łódka przepłynie, czy coś takiego. To naprawdę takie półmetrowe fale są, nie? <laughs> No co, no, łowimy dalej. Słuchajcie, jesteśmy na półmetku mojego uzna-, ten ustanowionego celu, czyli piętnastu karpi. Znaczy piętnastu ryb, no ale biorą same karpie. Za leszcza bym oddał naprawdę teraz wszystko. <laughs> Kolejna rybka, nie zdążyłem jeszcze znowu zarzucić kolejny raz drugiego feedera. Zobaczymy, co to będzie. Babcia z wnusią se pływają, taplają się, co? A tutaj ryby koło nich ciągnę. Hejo, hejo! <laughs> Na bombę! A, żeś się zanurzyła teraz, co? No. Kolejnego karpika ciągniemy. Waleczne skubańce są takie, że masakra. Nie wiem, czy to przez tą falę. Zobaczcie, jakie tu są wszędzie fale ogromne, nie? <laughs> Jest dosłownie jak nad morzem, nie? Oj, patrzcie na to, jest golas. Wow. A, słuchajcie. Tutaj piętnasta rybka. Kolejny, jeden z większych dzisiaj. Lecimy z nim do wody. <laughs> Słuchajcie, branie numer szesnaście. <laughs> Jedna spinka. Mamy szesnaście ryb wyciągniętych i jedną spiętą. Nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczcie, jak tutaj taki kolor jest brązowy, jak woda jest rozmyta, jak, jak faluje. Tam już jest głębiej troszeczkę i już ciemniejszy kolor się robi. Nie dadzą odpocząć te ryby, nie dadzą. Już tutaj ciągnę taki, ile, ile można na te kije, no ale tak jak mówię, to jest delikatna wędka. O, kolejny karpiu. Słuchajcie, na dwie wędki to się narobić nie da naprawdę. Zaraz jedną wyciągam, bo tutaj widzicie, o, na drugą wędkę moja mama ciągnie rybę. Ja tutaj mam kolejną, kolejny mały karpik. To jest szesnasty. Mama jak dociągnie, to będzie siedemnasty, ja jej pomogę szybko. Ale dosłownie ani minuty nie trzeba czekać.
Ja go tutaj szybko... Ach, uciekł mi, kurde mać. O, poszedł. Dobra, ten się wypiął. Idziemy po tamtego. Dobra, dobra, nie kręć już. I tutaj mamy kolejną sztukę. Szybko go wypinamy. Znaczy, oj, poszedł. No, no i dobrze. Tam chyba policja płynie. siedemnaście karpi to już chyba delikatna przesada. Nie będę wam wszystkiego nagrywał. Na sam koniec łowienia. E, na sam koniec łowienia powiem wam, ile udało się tych rybek złowić. Szkoda, że nie biorą inne ryby niż tylko te karpiki. Karpiunie, karpini, ni, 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 takie malutkie. Kolejne branie. siedemnaste albo osiemnaste. I tu by się zapowiadało, że będzie większa rybka, ale zauważyłem, że mam tak przetartą żyłkę już, że albo ryba się prawdopodobnie zepnie, albo się zerwie. No zobaczymy za chwilę, bo fajnych kilka odjazdów zrobił. Co dziwne, więc śmiem twierdzić, że będzie kapeczkę większy. Już nie mówię, że będzie metrowy, ale <laughs> pięćdziesiątka ciasna, żeby była, to by było super. Ale będzie pewnie kolejny waleczny czterdziestak, nie? Zaraz zobaczymy, musimy przejść trochę dalej, bo... No, tak jak mówiłem. Fajne rolki porobił, fajnie to tam pojeździł, ale... I nie wiem teraz, czy mam branie na tą drugą wędkę. Oczywiście, że tak. Słuchajcie. Zobaczcie, na dwie wędki jedziemy. O, tak się łowi w Czechach. <laughs> Na dwa kije. Nie ma lipy. <laughs> Tylko kto będzie kołowrotkami machał. <laughs> Masakra, zobaczcie. Dobra, tą wędkę odłożę. Mam nadzieję, że jej nie połamie. Albo przynajmniej jej nie wciągnie. A my już się zajmiemy drugą rybką. Holujemy kolejną rybę. Ach. Puściła. A i dobrze. Ja już im nie daję po prostu tutaj żadnej swobody, więc dlatego się spinają.
A, i tu kolejny karpiowaty. Ten już chyba kiedyś był bity na haku, bo tutaj dziób ma taki troszkę przeharatany. O, spoko, spoko. I na bańkę. A. Dobra, słuchajcie. My już pędzimy do domu, jak już słyszycie i widzicie, bardzo wieczny dzień na jeziorze tutaj Bałtyk. Fale naprawdę i takie po pięćdziesiąt, kurczę, sześćdziesiąt centymetrów, bo troszkę sobie popływaliśmy, ale ja powiem wam już, mam dosyć tego wiatru, mam dosyć tych fal, mam dosyć tego hałasu. Naprawdę od samego rana mamy godzinę szesnastą. Wieje, faluje, wieje, faluje, ryby biorą jak popieprzone, więc trzeba się zawijać do domu. Nie narzekam, chciałem wam pokazać, co tam będziemy jedli, ale w pewnym momencie tak bardzo wiało, że na pewno nic bym nie nagrał. Chociaż wydaje mi się, że niektóre, niektóre filmiki i tak będą bez dźwięku, bo wiatr nie dał nam tu dzisiaj posiedzieć. Nie, nie spodziewałem się takiej pogody, że taki wiatr będzie nas tutaj nawiedzał. No nic, spoko, ja już, wami, ja już się z wami żegnam, zapraszam was do komentowania, subskry-, subskrybowania kanału, a my widzimy się za tydzień o godzinie dwudziestej na kanale. Lubię to wędkarstwo, do zobaczenia, siemanko.